Uwaga, pierwszy ruszył. Było sobie Tico. Yeah.
To jest pokaz parkowania w centrum Warszawy.
Mnie to bardziej przypomina Moskwę. Ja byłem tam w zeszłym tygodniu i naprawdę ruch drogowy bardzo zbliżony do tego u nas na lotnisku na Bemowie.
Cały czas że już mają opony zimowe i to się chwalą. Proszę nie zabierać tego samochodu. Proszę pana, to mojej żony, proszę go oddać.
Maluch niczym pachołek został zgarnięty od podwozia.
Zostawiłem tam teściową, jeszcze jest chyba, proszę pana. Muszę chyba do niej zadzwonić. Krysiu, Krysiu, wyjść, jakiś pan na tobie parkuje.
Zawsze możesz spróbować, ale podciągnął go z powrotem w to samo miejsce.
Jak pan będzie kulturalny, ja nie będę żadnej awantury robił, jak pan z powrotem teściową odstawi na parking. Bardzo dziękuję.
Oni doskonale wiedzą, co robią, a jak patrzę na tę bordową Sienę, tutaj pierwsza z lewej, to przypomina mi się 96 rok. Czy ty wiesz, Szymon, że to było pierwsze auto, które dostałem do testów jako dziennikarz motoryzacyjny? Fiat Siena 1.6 16V.
I to jest właśnie to auto?
Nie, tam to było granatowe. Pojechałem nim do Zakopanego zimą na letnich oponach, bo wtedy jeszcze kierownictwo parku prasowego nie zmieniało opon z letnich na zimowe. Nie wiedzieć czemu.
I to jest ten moment, proszę państwa, kiedy jakby no już są dobijane te auta.
Czy maluch został odczepiony, czy nie? Bo ja tutaj nic nie widzę właściwie. Nie, cały czas nie, tak? Tak, bieda kiska, no.
Ja mam tutaj takie skojarzenie trochę seksualne, że to jest jakby no miłość dużego z małym.
Wiesz co, to twoja teściowa kurczowo się trzyma butra tylnego.
A zawsze była skurczowa.
No i teraz się okazało, jeżeli ktoś by się pytał, jaki napęd w tym samochodzie był załączony teraz, tylny. Tylna oś zaczęła buksować, przednia jeszcze cały czas stała. Spróbujemy teraz poprosić Daewoo Tico, żeby wyczepiło naszego malucha spod tego samochodu. Brawo!
Dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy ci, Tico. A teraz okręt się.
Zerowałeś? 98,5 decybela.
121,2. Słuchajcie, włoska maszyna. Maszyna. Widzicie? A jak stanął pod głośnikiem, to głupio było. Super jest. Olej masz tutaj, zobacz. Żartowałem. 106,9, słuchajcie, 106,9. No ładnie wygląda. Nieźle. No, moment, moment, no nie, ruda. A Ruda Grażyna ma tylko 98,1 po takim dużym ciśnieniu. Custom. 98,6. Lecimy? Dobra. Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Chłopakowi włosy spaliłeś, on był kiedyś kudłaty, teraz je łysy. Co ty sądzisz, mów?
Dobrze, że mu spodnie nie spaliłem.
Nie no, spoko, on cały czas w oleju. Jeszcze raz musisz zrobić. Dobra, luz. Teraz to usmażyło wszystko. Razem z kończynami. 128 decybela. Delikatny wydech. Delikatny. Widziałeś, co zrobił twój poprzednik? Co o tym myślisz?
Masakra, to...
Złożyło ci dach, człowieku.
Sam spadł.
Sam spadł właśnie od tej torpedy. No i zobaczymy. 128, człowieku. To nie jest lekko. Słuchajcie, każdy może być w szoku. Torpeda była mocna, nie? Urywało kapelusz, chłopak, nie? Zerwało ci kapelusz, czy nie? A prawie widziałem. Okulary ci podniosło. Słuchaj, ale powiem ci jedną rzecz. Dość, że ci tak złożyło, to ma 115, nie jest źle. Brawo, brawo, brawo. Słuchajcie, zdradził mi kudłaty tajemnicę, mówi, od Lexusa ogół. Mówi. W życiu Lexusa. Sirocco. Uważaj, bo cię udusi.
Jedziesz! Dobra, będzie. 113,6. No nie. Ja uważam, że ci, co z tyłu stoją, to lubią olej. Ogólnie, jak stoją na wydechu, wiesz. Bo Honda, nie Honda. Dobra, będzie, halo. Słuchaj. No i właśnie nasza maszyna eliminuje strzały, wiesz dlaczego? Masz tylko 95,7. Przez to, że te strzały, rozumiesz? No wiem, że są fajne. No ale to trudno, wiesz co chodzi. No, eliminuję to. Nie wywieje, słuchaj, możesz 270 cm. Dobra. Wiemy, znam, już wiem. Słuchaj, 97,8. Musisz wyrzucić. O i Tadzik, zobacz. Dobrze się czujesz? Pewka. Wiedziałem. Ale ten kolega miał zielony sweterek kiedyś. Czemu się kolor zmienił? Czy to diesel?
No.
94,5. Brawo, Tadzik. Widziałeś? Taka cisza. I jeden. Halo, halo? Halo? Jak masz na imię?
Mateusz.
Fajnie?
Też mi się podoba.
Mi też, wiesz. Prowadzę, ale jest okej. Znaczy, nic nie zobaczyłem jeszcze, powiem ci. Oprócz to, co wy tu przyjeżdżacie, to sobie oglądam, a tak to jeszcze nic nie widziałem. A na drifcie to zapomnij, czego nigdy nie będę. Dobrze sobie tylko wydechu was proszę, tylko nie okopć.
Nie, nie, delikatnie.
Dobra, na maksa. Dobra, dzięki. Powiem ci, twój wynik to jest 102,1 decybela, nie? Więc ładnie ponad setkę. Znowu zabrany, nie przejmuj się, jest okej. Słuchajcie, przyjechał tutaj taki sponsor. Bardzo fajna sprawa, bo opierają się na takiej ważnej akcji dla Kubusia. Te pieniążki właśnie. Dobra, okej. Dawaj, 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 dawaj.
122,6. Słuchajcie, zostańcie jeszcze na chwilę, słuchajcie, bo to są panowie, którzy wspierają najbardziej akcję całą Kubuś, właśnie ratujmy Kubusia. I poprosiłbym was bardzo, żebyście nie żydzili tej złotóweczki, wrzucili do tej puszki, naprawdę to jest akcja porządna. Słuchajcie, Lancer, jakiś tam Lancer, nie? 70 cm od wdechu, jedziemy. Jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, oprócz tego, że kudłaty, jak widzicie, ma czarny rękaw już. Chłopak sobie kupił na dzisiaj sweterek, widzicie? Tak mogę osrać, że trzeba wyrzucić. 97,5 Lancer.